Cześć! Witajcie w mojej kuchni. E, zaczynam takiego vloga tygodniowego. Coś podskładam, coś fajnego ponagrywam. E, będę się trochę przeglądać, bo dopiero przyszłam i tak chciałabym trochę chociaż wyglądać na tym nagraniu. E, pokażę Wam, co kupiłam dzisiaj w Biedrze, bo troszeczkę zmieniam dietę. E, trochę em, kombinuję ze smakami, kombinuję z jedzeniem, więc pokażę Wam, co dzisiaj kupi- dorwałam. E, oczywiście <laughs> nie będą to jakieś spektakularne e, rzeczy. O, nie będą to spektakularne rzeczy, ale może coś Wam e, tutaj fajnego polecę. E, skyr, bardzo, bardzo dobry skład. Jeżeli chcecie coś mieć, e, który ma mało tłuszczu albo wcale, bo to ma zero tłuszczu, a dużo białka, no to to jest bardzo dobry produkt, bardzo smaczny, to jest akurat z jagodami. Można też zwykły kupić, do, dorzucić sobie swoje owoce i też będzie fajnie. E, wzięłam sałatę, innej nie było. Zazwyczaj wolę kupić inną, ale no niestety. E, wzięłam szybkiego śledzika, bo lubię czasami śledzia sobie zjeść. O, i teraz tak, tu mam wege paprykarza z kaszą jaglaną. Bardzo mnie to ciekawi. E, także na pewno spróbuję. Białka jest, no dobra, tłuszcz. No tak sprawdzam te składy zazwyczaj. Jestem bardzo ciekawa, czy to będzie podobne do paprykarza, czy to zupełnie będzie od... Okej, coś mi przerwało. Jedziemy dalej. E, mam mało pamięci jakoś, nie wiem, muszę to ogarnąć potem. E, wzięłam mozzarellę mini, taką. Oczywiście tego nie widzieliście. E, i tutaj jeszcze mam e, ser feta z tygodnia greckiego. Też jestem, jego, też jestem ciekawa tego produktu, bo ja bardzo lubię fetę. Em, no nie wiem, zobaczymy. E, I tu już dalej nic. Wzięłam też e, oczywiście warzywa. Wzięłam o groszek cukrowy. E, jestem ciekawa, co z nim zrobić, że tak powiem. Mam jabłka, mam e, ogórka, e, cytrynę i banany. Cytryny na lemoniadę, bo nie lubię samej wody pić, więc zrobię sobie taką lemoniadę, e, a banany na jakiś może koktajl zrobię z mlekiem, e, bo mleko też zmieniłam na sojowe, jakiś barista, coś tam, więc e, kombinuję. E, dobra, no to to by było tyle, czyli parę produktów nowych e, się trafiło. Ten skyr Wam bardzo polecam. E, feta mini, e, mini mozzarella i ten wege taki typowo um, paprykarz. Zobaczymy, jak będzie smakował. I jeszcze mam coś wege. Mm. To też znajdziecie w Biedrze, więc od razu Wam polecę, znaczy polecę, pokażę. Gyros a la, gyros a la kurczak roślinny. I, i właśnie chcę coś takiego zrobić, dorzucę właśnie fetę, może mozzarellę, jakieś warzywka i też to wypróbuję. E, dobra, no to tyle na razie. Lecę, bo mam do wyprowadzenia psa, ale jeszcze przyszła mi paczka, więc też Wam zaraz pokażę. Także lecimy zobaczyć. Ja dawno czegoś nie zamawiałam dawno tam, stamtąd, więc też jestem ciekawa, co tam dotarło, także postawię sobie ten mój tego mojego <laughs> małego pomocnika i E, już Wam pokazuję. Oj. O, jest jeszcze beza w tle. Super. Fajnie, fajnie, że mają takie uchwyty, a nie trzeba targać się. Ja tylko zerkam, czy mnie widać. Okej. Cześć! Cześć! A pokażesz, jak oddajesz łapkę? Daj łapkę, daj łapkę. Łapka. Super, dobry piesek. Pokaż mi zobacz łapkę. Tak. E, więc fajnie, że mają takie opakowania, bo y, łatwo to przynieść do chaty. Open here, dobra. O, fajnie, fajnie się roz... <laughs> Ale fajnie się rozerwało wszystko, ej, ekstra. Trochę nie pamiętam, co zamówiłam. Wiem, że kurtkę, ale dalej to nie wiem. Więc będę po kolei wyciągać. <laughs> Razem ze mną to zróbcie. Dobra, mam M-kę. Kosztowało pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i co to jest? A, takie jasne spodnie fajne. Kurczę, będę miała zagwozdkę, bo kupiłam też w Reserved ostatnio. Ale fajne, bo są cienkie, takie prążkowane. Chciałam coś takiego luźniejszego do chaty, ale ładniejszego, żeby nie chodzić w takich brzydkich dresach. Um, dobra. Dalej, co mamy dalej? Na pewno jakiś basic wzięłam. A, okej, taką bokserkę. O, też jest fajny materiał. E, już Wam mówiłam, że chciałam porównanie robić różnych sieciówek i ona kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka zwykła do marynarki, do wyższego stanu spodni. E, no nie będę teraz przymierzać, ale tak e, pokażę, co mam. A, kolarki M K za szesnaście złotych. Bardzo fajny kolor. E, chciałam coś takiego, żeby móc założyć e, dłuższą koszulę i na przykład bez rękawnik i też wylecieć z psem na spacer. Ty już tu uważaj, jak się pokazujesz, bo jesteś na kamerze. Okej, coś czarnego. Co zamówiłam czarnego? Sukienkę. E, tu też mam M-kę za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie było innego rozmiaru, ale... O, taka zwykła... Taka zwykła czarna, dopasowana. Myślałam, żeby nosić ją z czymś, albo z bluzą, albo coś. Tu ma takie rozcięcie. No ale nie wiem. Zobaczymy. Także tak. I kurtka. Kurtka była we fajnej promocji, bo wychodziła za pięćdziesiąt pięć złotych, czy jakoś tak. Taka jasna, nie mam takiej. O, coś takiego. I też pewnie M K. M K. Yy, nie wiem, ile tradycyjnie kosztowała, bo nie ma tutaj ceny. Już sobie tutaj... Ale ma kieszonki, znaczy te, no. Dobra. Nie wiem, czy wcisnę na ten sweter, ale chociaż to przymierzę. Och, na sweter ciasno. O, ciasno. O ja. Chyba nawet bez swetra będzie ciasno. Tak mi się wydaje. No, tu jest. U, u. Nie, M K chyba będzie dla mnie ten, ale generalnie chyba spoko wygląda.
Nawet tak, tak patrzę trochę tu, trochę w podgląd. No, fajny kolor ma, ale jest za ciasna. Wydaje mi się, że nawet bez swetra będzie za ciasna, ale mogę jeszcze później przymierzyć. No dobra, okej. Za całe zamówienie w ogóle zapłaciłam... A jest metka, tylko się urwała. Normalnie ta w regularnej cenie to jest osiemdziesiąt złotych. Ja ją kupiłam za pięćdziesiąt. Za całość dałam chyba sto dziewięćdziesiąt złotych, więc generalnie spoko ceny. Nie wiem, czy jeszcze były jakieś inne promocje, już nie pamiętam, a teraz nie odpalę rachunku, bo mam telefon założony. Jestem ciekawa tych, legi, tych spodni takich. No okej, no to tyle. Dobra. No. I co? Lecę, bo muszę wyprowadzić psa. Także żegnam się z Wami na, na razie i zobaczymy, czy jeszcze coś dzisiaj nagram. Yy, powinnam zrobić trening, także może się uda. Dobra, no to co? Do zobac- do usłyszonka.
Witam się z Wami kolejnego dnia. E, trochę będzie posklejany e, ten vlog, trochę nie będzie nagrany w parę dni, no niestety trochę mnie życie dościgło, e, ale przychodzę, bo już się właśnie prawie ubrałam, no oczywiście paczuszki, e, białe spodnie i taka koszulka, do tego katana i New Balance, jakaś torebka i wychodzę na paznokcie, także pokażę Wam, e, jak będziemy dzisiaj robić paznokcie. E, także mam nadzieję, że mi się uda e, to nagrać e, i będzie tutaj fajna e, wstawka. Jak coś, to koszulka jest z H and M-u, katana i spodnie są z Reserved e, i buty będę miała z New Balance i pewnie torebkę wezmę Pinko, moją czarną klasyczną. Do wszystkiego pasuje. Em, no, także zabieram Was ze sobą.
Witajcie z innej perspektywy, już jest weekend. E, Nie pokazałam jeszcze Wam na moich nowych paznokci, ale widzieliście je na pewno na przebitkach. E, Teraz uciekam e, do centrum handlowego, poddawać parę rzeczy. E, Może jeszcze wskoczymy do Zary, coś poprzymierzać, może coś wpadnie mi w oko. Jedziemy na pewno coś zjeść, bo już jest pół do pierwszej, a ja jeszcze nic dzisiaj nie jadłam. Wypić kawę ze Starbucksa. No i zacznijmy ten dzień, także zabieram Was ze sobą.